Dlaczego jako lekarz medycyny estetycznej nigdy nie zdecydowałabym się na nici haczykowate? Ryzyko powikłań. Migracja nici, asymetria twarzy, a nawet przetoki czy powstawanie ziarniniaków. To realne zagrożenia. Nici często wywołują długotrwałe stany zapalne, które mogą prowadzić do bliznowacenia i uszkodzenia tkanek. Efekty często nietrwałe. Nici dają wrażenie liftingu, ale skóra nie jest trwale uniesiona. To raczej sztuczne napięcie. Problem? Skóra młodych osób może nie potrzebować takiego zabiegu, a u starszych to półśrodek zamiast trwałego rozwiązania. Kiedy lifting? Jeśli skóra wymaga uniesienia, najlepszym rozwiązaniem jest chirurgiczny lifting. Precyzyjny zabieg u specjalisty zapewnia trwałe efekty bez ryzyka powikłań charakterystycznych dla nici. Medycyna estetyczna powinna być odpowiedzialna. Nie chodzi o tani efekt, ale o zdrowie i piękno na lata. Dlatego zawsze proponuję rozwiązania bezpieczne, skuteczne, które szanują anatomię i potrzeby pacjenta. Jeśli myślisz o liftingu, zacznij od konsultacji, by wybrać opcję najlepszą dla siebie. Bezpiecznie i z rozwagą.